Fresh Kid Z, Fresh Kid C, yes, sir. Fresh Kid P, Fresh Kid T. Oh yeah, we back. Oh, and Xaphoon, by the way. Yeah.
Teraz właśnie lecimy nagrać kolejny odcinek Super Spotów. Jedziemy naszą tą limuzyną i za chwilkę dojedziemy na spota i nagramy dla was więcej.
Hey yo, I once was a kid, all I had was a dream. More money, more problems. When I get it, I'ma pile it up.
No! No i proszę państwa, kolejna furtka, którą nie wyjdziemy, bo nie ma klamki w pitu.
<laughs> Czekaj, tam na dole chodzę. Ej, bo może powtórka z blogu 10.
O kurwa. Idziemy dalej. Idziemy przez Puszczę Kampinoską. Tutaj mamy okaz żubra.
Now I'm dope on the bread we can toast, so fresh how we flow, everybody get their style from us. Once was a kid with the other little kids, now I'm ripping up shows and them fans going wild with us. Tell mommy I'm sorry, this life is a party. Remember you was a kid, reminisce days of the innocence. Now it's Chitty Bang, Google me the images. Follow me, follow me, I'm the leader. And when I park cars, I don't pay for the meter. I remember I was younger as a kid, it was the best.
Side flip w wykonaniu Igora.
I used to touch on all the pretty girls in recess. I'm at my peak, yes, I won't leave yet.
Dzisiaj zaczął się uczyć.
Cereal style, cereal.
Tum, tum, tum. Taram, tum, taram, tum.
Cereal style, cereal, all I need checks. I can make these rappers run like a hard drill.
Dieta prawdziwego freerunnera.
Show you how the guitar feel, and I could care less how y'all feel. I got a flow to make a bitch do a cartwheel. This is that good, just puff it and relax, bro. And you could get it free, don't worry about the tax though. And Xaphoon, thank you for the crack, but I play around Burgundy, I anchor on the track. Hey, yo, like I once was a kid, all I had was a dream. More money, more problems. When I get it, I'ma pile it up. Now
Było rozciąganie. Tak, tam na trawie. Dokładnie tam za lemurem. Wszystkie dzieci, o te wszystkie dzieci, jak tu widać po horyzont, robiły rozciąganie. Ta pizda nie zrobiła.
Ja wolałem dwójki beka latać.
A, wolałeś dwójki beka, srałeś.
dope on the bread we can toast, so fresh how we flow, everybody get their style from us. Once was a kid with the other little kids, now I'm ripping up shows and them fans going wild with
O.
A i to na...
Się? A co robiłeś?
Widzisz, stary, tam gdzie ci mówiłem, a nie na tym materacu. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w TV Freerun. Mamy tutaj kolejny odcineczek Lublin Tour. Dzisiaj jesteśmy w centrum, jesteśmy na CPZ-cie. No ogólnie całkiem spoko, miejscówka taka, no 7 na 10. No 8. Ogólnie nawet spoko. Za chwilę przejdziemy do wywiadu z freerunnerem. O, akurat przypadkiem trafił nam się jakiś znany freerunner, Sebastian Lisek. Witam, witam.
Dzień dobry.
No więc ja chciałem zadać panu pierwsze pytanie. Jak pan ocenia ten spot? Podoba się tutaj panu?
Znaczy, spot jest ok, ale przed chwilą miałem bardzo ciężki wypadek. Podwójne salto w tył po rundaku. Ten drugi backflip trochę mi zahamował rotację.
Tutaj mamy jeszcze obok, chodź Tomku, tutaj mamy bardzo fajny spocik. Tutaj proszę zobaczyć. Grasowanko tutaj bardzo fajnie.
<laughs> Grasowanko.
Tutaj, o, tutaj znajdziemy kolejnego freerunnera. Chodź Tomku. Mamy tutaj Julkę. Troszeczkę się wstydzi, ale ona też nam tutaj może opowiedzieć o tym spocie. No więc Julka, pewnie bardzo ci się tutaj podoba, prawda?
Proszę, pokaż, czego się nauczyłeś.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Jedyny taki klip, proszę państwa. Julia Stamirowska specjalnie dla TV Freerun.
Proszę.
Dziękuję.
You draw me in, and I can't slow down. No, can you feel it too? There ain't no stopping now. Feet off the ground, head to the sky. Yeah, wind by my side. You in my vision, directly we collide. You pull me in, I don't resist. Time seems to fly, but the clock doesn't tick. I crash into you, we both feel the hit. We both feel the way that our chemicals mix, and I wish that.
You hold me back, so I need the dark. Without you here, I wouldn't never see the stars. I'm headed for you. Put on the gas. I'm coming straight at you, no looking.
Butle.
Kupił, kupił.
Herbaty zrobię w domu. Nawet się nie zdążyłem rozejść na flowparku. Ostatnie chwile. Przyjemność.
No. I tak oto 4,39 poszło się jebać.
Amen. <laughs>
Znowu powracamy do Puszczy Kampinoskiej. Gdzie podziały się żubry? O kurwa. Siema, TV Freerun. Teraz jesteśmy w naszej loży VIP-ów w Maku. Dostaliśmy tutaj stolik. Wszedłem do środka, od razu wiecie, podbiega do mnie obsługa i może pić, może wody, może coli? A ja mówię flow. I tu jest moje flow. Flow to płynne flow.
Płynne flow. A Diego nie ma, wyjechał. O, tutaj widzę kontrakt z umową, dzwoni.
Proszę. A, Storor go wzywa.
Teraz jestem w McDonaldzie. Jesteśmy właśnie w naszym prywatnym samolocie, lecimy do Storrorów. Tutaj jak widzimy kokpit. Lecimy na grubo.
Kurwa, mówi, jak to się znajdzie na blogu?
No dzisiaj double po rundaku.
Jak to się znajdzie na blogu?
Tutaj jest Gabi. Odsyła cię mój pocałunek do gwiazd, teraz wiesz, czujesz to pierwszy raz. Jaki miłość ma smak.
Ryj jak małpa.